Cześć kochani, witam Was ponownie. Tym razem z plaży. Wybraliśmy się na plażę, bo pola są pozalewane, deszcze padały, także mokro, a niemiło jest kopać w takim błocie. Także dzisiaj wybraliśmy się z Kamilą, jest ze mną Kamila. No i zobaczymy, co wyjdzie. Wychodziły tutaj wcześniej wstecz, wstecz. Dużo, dużo filmików do tyłu były. Kulki muszkietowe, też i sreberka wpadły. Tutaj jest taka zatoka. A co tym razem wyjdzie? Nie wiem. Zobaczymy. A przy okazji to pozdrawiam Was serdecznie z dnia Świętego Patryka, bo Wy będziecie pewnie oglądać już po dawno. Także pozdrawiam i do pierwszego. No i pierwszy sygnałek, parę metrów i wpada zawieszka od psa. Co to za imię? Louis? Labis? Coś tu jest wryte, ale... Louis! O, mamy pieska o imieniu Louis. A tutaj? A tutaj był numer telefonu. Ale już jest nieczytelny. Dobra, lecimy dalej. I mamy kolejny dołek i zobaczcie, co pięknego wpada. Jest z-, moneta z zajączkiem. Nie mam jeszcze takiej. Nie miałem i już mam. Irlandzki P R L-ek, jak to Adaś mówi. Adaś, pozdrawiam Cię. Adaś kopie gdzieś indziej dzisiaj ze zbawcą. Ciekawe, jak im tam powpadało. Wpadajcie do Adasia oczywiście na kanał. Two Feet Underground. Data tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Jest piękny zajączek do kolekcji. <laughs> Haha, yeah! Widzicie? Leży w dołeczku. Ale nic starego. dwadzieścia eurocentów. Tak jest, dwadzieścia eurocentów. Ale przy okazji pokażę Wam. I jeszcze pierścioneczek wyleciał. Jakiś szajs metal. No ale jest! Pierwszy pierścionek z plaży w tym roku. Wow. Szkoda, że nie sreberko. Jeszcze takie oczko ma.
Ale to jest jakiś dziecięcy. Dobra. Lecimy dalej. Odpływ się robi. Woda odchodzi już powoli. Kamila coś tam dziobie. Później wam pokażę. Oczywiście, co też znalazła. I do kolejnego. No i leży. Jest monetka. Ale co to? O, to chyba irlandzki P R L-ek. O kurde. Ja się pomyliłem. To niestety to nie będzie odpływ, tylko będzie przypływ. Woda podchodzi niestety i będzie dupa chyba z tego. Zaraz mi tutaj tyłek zaleje od tyłu i będzie gitara. pięćdziesiąt P. Pi. Dobra. Spróbuję ją jakoś oczyścić może. Czy to będzie? Chyba. Czekajcie. Mam tu wodę. Eee... Tak, to będzie z tym ptakiem. pięćdziesiąt pi. Z ptaszkiem. Dobra, uciekam, bo mnie woda zaraz zaleje. No i mamy tu jakieś coś okrągłego. Ale to niestety nie jest moneta. Jest to dupka od shotguna. Wyciągnąłem już wcześniej trzy, ale nie nagrywałem, bo mówię, śmieci nie będę nagrywał, jakieś ważniejsze rzeczy pokazuję, a reszta to się nie opłaca nawet rękawic ściągać. Dobra, lecimy do kolejnego. Nie wiem, czy ta woda odchodzi, czy przychodzi. Zgłupiałem, powiem szczerze. Mi się wydaje, że chyba robi się odpływ. Oby było, tak jak mówię. Może i tak się od odkrywa. Kamila coś tam dziobie. No i dobra, lecimy. Widzimy się przy kolejnym. No i ja już wiem, co ja mam tutaj. <laughs> I też widzicie. <laughs> Współczesne dziesięć eurocentów. Zobaczymy, może pozdrowimy kogoś. Gdzie ta data? Co masz? Czekajcie, bo Kamila coś krzyczy, że ma coś. Zaraz podejdziemy. A ja szukam tej daty. Ale gdzie ona?
Nie mam pojęcia. W tym piasku to ciężko wszystko znaleźć, bo to się wszystko marze. Lepiej. No ale na pewno lepiej niż w błocie. Dobra, mniejsza z tym. Pozdrawiamy wszystkie roczniki. <laughs> No i Kamila, chwaląc się, mówi mam coś, mam coś i znalazła. Zobaczcie. Jest to, po mojemu, jest to chyba kula od breneki, ale już trafiła w coś. I tak się zbiła i zrobił taki grzybek. Ołowiany. No ja mówię, właśnie w tamtym miejscu, co Kamila chodzi, tutaj, w którymś filmiku właśnie z tej plaży, nie pamiętam już bardzo, bardzo dawno, tutaj wychodziło pełno tych kul muszkietowych okrągłych, ale to w jednym dołku to nawet było po piętnaście, normalnie masakra. Wykopałem trzydzieści sześć sztuk z jednego dnia. I to wszystko w tamtym miejscu. No na razie jest to zalane, nie ma jak chodzić. No ale jak może woda zejdzie, to może się uda. Lecimy do kolejnego. No i co my tu mamy? Jest tu jakaś monetka. A pięćdziesiąt eurocentów. O, powoli się uzbiera chociaż na paliwo. <laughs> Który rocznik? O, dwa tysiące jeden. No to pozdrawiamy rocznik dwa tysiące jeden. Jest git. Nieważne jaka, ale każda monetka cieszy. Do następnego. No i jednak jest odpływ. No i super, oby tak dalej. No jak jest odpływ, to już wam pokazuję, co wyszło. Zgadnijcie. Okrągłego. <laughs> Jest pierwsza kuleczka. Pierwsza kulka muszkietowa z tej plaży. Piękna, cała, okrągła. Super. Mówiłem. Tutaj będę wychodzić. Już tutaj sporo zebrałem. Tak jak mówiłem, ponad trzydzieści chyba sześć sztuk jednego dnia. Później też poszłem, też znalazłem sporo. No i zobaczymy dzisiaj. Jest pierwsza. No i mamy coś kolejnego. O, proszę bardzo. Jeden pi. Ale zobaczcie, w jakim stanie, jak zejdziesz, normalnie aż fioletowy się robi. Tak to z tym pawiem jest. Czekajcie chwilkę. No. Tak jak widzicie. Zobaczcie, z tyłu jest fioletowy cały, nie? A teraz przetrę. Patrzcie, co się dzieje. Widzicie? Cyk, moneta się świeci. Data tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. No to pozdrawiamy. I lecimy dalej. No i mamy. Mamy kolejną kuleczkę. Ale ta już troszeczkę jakby dostała w coś.
Jest kolejna. Sygnał dwadzieścia. No te sygnały biją jak na monetkę. No a wcześniej trochę mi biły na szesnaście chyba bodajże, czy na dziewiętnaście, już nie pamiętam. No ale jest. Zaczyna trochę pokrupywać. Woda odchodzi jeszcze. Kochanie, tam kopię. Nie wiem, co tam jeszcze wykopała, później wam powiem. I tak to wygląda. Fajnie, fajnie się kopie. Dawno nie byłem na plaży. I tego jodu człowiek się nawdycha, będzie zdrowszy. Lepiej się będzie spało. Także do kolejnego. No i zaczynają wychodzić. Kolejna. Tutaj dołek. Tu kolejny dołek. Sygnał dziewiętnaście. Dobra, więcej ich nie będę już nagrywał. Później na końcu zrobię zdjęcie, co wyszło. Nie no, musiałem to nagrać, bo nie wierzę. Zobaczcie. To jest taka malutka kuleczka muszkietowa. No niemożliwe, ja jeszcze takiej nie znalazłem. Znalazłem większą. No to było prawdopodobnie od pistoletu, ale to? Nie mam pojęcia. Jakbyście wiedzieli, to też napiszcie, czy to od muszkietu. Taka malutka. A sygnał dziesięć jedenaście. Myślałem, że będzie zrywka. Dobra, lecimy dalej. No ja podeszłem już do Kamili.
Gdzieś tu jest łosoś.
O, podkowę nawet znalazła. Ale zobaczcie, lemonek natrzaskałaś.
Nie, ta jest twoja.
A, to ta moja. Ja jej nie nagrywałem.
I euro też twoje gdzieś tu jest.
Kulka masz.
A, to jest te twoje euro, tak?
Jest kuleczka. dziesięć centów. dziesięć. dwadzieścia euro. I te irlandzkie z pawiem chyba bodajże, tak? Nie, pięć centów. pięć centów. I kolejne
Tu jest łosoś.
pięć centów. To będzie euro.
Jak euro.
Chyba euro.
Jak euro, jak łosoś.
A nie. To będzie dziesięć. dziesięć pi. To jest łososiem. Jest łosoś. Pozdrawiamy Marcinka z kanału Dream Hunter. On to wali te łososie. Łososiowy chłopak. Będzie ciepło, to pojedziemy do niego na łososie. A tym razem rocznik. Gdzie? No i widzę.
No ale jest ładne. Szkoda, że nie sreberko. Ale jest, najważniejsze. No i my powoli zbieramy się już do domku i wychodzi kolejna okrągłość. Jest wapi z tym łódką, czy to nie łódź, nie wiem co to jest. Jak to nazwać. Jakieś esy, floresy. Ale zobaczcie, ona była w takiej patynie, a teraz nie, to jest ryba przełożona jakaś z rybą, czymś tam jeszcze. Nie wiem. A o, i data jest nawet czytelna. siedemdziesiąty piąty. No raczej chyba z tego rocznika nikt nie ogląda. A jak ogląda, to pozdrawiam. <laughs> Co tam masz? Kamila mówi, że znalazła monetę. Też przed chwilą. Ale jakiś zajazd. Dobra. Lecimy. Woda powoli już nachodzi. A my już tutaj praktycznie jesteśmy przy samym końcu. I tyle. No i podeszliśmy tutaj na takie wzgórza. Zobaczcie. Takie wydmy. Tutaj schodzili. Biegali dzieciaki. No i któraś z małolat zgubiła taki duży kolczyk. Kamila go znalazła na oko. <laughs> Ale to spory, taki do ucha. Myślałem, że to sreberko, ale niestety nie. Zwykły szajs. Dobra, idziemy tam na górę, zobaczymy, co tam się dzieje. I na koniec wychodzi ostatnia kulka. I zbieramy się już do domu. Woda już podchodzi. Robi się już późno. Także widzimy się przy samochodzie. Pokażemy Wam, co wyszło wszystko. No i kochani, widzimy się na takim szybkim podsumowaniu. Po prawej stronie są rzeczy Kamili, po lewej stronie są moje. Dla Kamili też pięknie powpadało. Zobaczcie. Tyle monetek, ma też kuleczki. Tak jest super. No i moje. Uważam, fantem dnia to jest ta moneta. Nie miałem takiej jeszcze. Piękna, podoba mi się. Zobaczcie, w jakim stanie. Także jest naprawdę mega. Kurczę, deszcz zaczyna padać. My już uciekamy do domu. Jak Wam się podobało, to zostawcie jakąś tam łapkę, komentarz i trzymajcie się, kochani. Do następnego. Dzięki za obecność. No i witam, moi drodzy, na losowaniu Wklejamy link pod ostatnim filmem. Zaznaczamy. Wpisujemy hasło kluczowe Pablo. No i szukamy. I patrzymy, ile było komentarzy. Komentarzy było sto siedem. Także super. No i cóż, życzę Wam wszystkim wygranej. A kto wygra, zaraz się przekonamy. Czas start. Piotr Twardochleb. Gratuluję. Gratuluję, Piotrek. Super. Cieszę się bardzo. Pozdrawiam Cię serdecznie. Odezwij się na priv lub na Facebooka. No i cóż, zachęcam wszystkich do obserwowania kanału, bo nieraz będą jakieś konkursy. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcy. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do następnego.